Nazywam się Marcin Krajewski. Jestem kandydatem na wójta gminy Małdyty. Kandyduję, ponieważ chcę dobrych zmian w naszej gminie. Jestem przekonany, że nasza gmina ma szansę stać się ważnym punktem na mapie regionu. Wspólnie z grupą lokalnych liderów wprowadzimy nową jakość. Gminę Małdyty stać na sukces.
Ponieważ chcę utworzenia profesjonalnej oferty dla inwestorów oraz wsparcia dla lokalnych przedsiębiorców.
Zapewni dobre warunki nauki dla naszych dzieci.
Pozyska fundusze unijne dla lepszego funkcjonowania naszych szkół.
Bo wspiera młodych ludzi, zna ich potrzeby, uczestniczy w wielu inicjatywach.
Dlatego, że chcę, żeby mieszkańcy poprzez konsultacje społeczne mieli udział w decydowaniu o ważnych sprawach gminy.
Wspiera działania związane ze sportem i liczy na sukcesy młodych piłkarzy.
Ponieważ nie lubię odgrzewanych kotletów. Stawiam na nową jakość, a złowione ryby wypuszczam do wody.
Wzmocni rolę sołtysów i rad sołeckich, które staną się rzeczywistym gospodarzem na swoim terenie.
Zwiększy udział organizacji pozarządowych w codziennym funkcjonowaniu naszej gminy.
Bo łączy ludzi, a nie ich dzieli.
Bo chcę zwiększyć bezpieczeństwo mieszkańców gminy Małdyty poprzez dofinansowanie Ochotniczej Straży Pożarnej.
Zadba o prawidłowy rozwój naszych dzieci i pozwoli im wejść na drogę do sukcesu.
Chciałbym, ażeby w naszej gminie rządzili ludzie, którzy zapewnią przejrzystość swoich decyzji, a przede wszystkim transparentność wszelkich wydatków.
Bo chcę, żeby była lepsza współpraca z sąsiednimi gminami, z starostwem i z województwem.
Bo chcę stworzyć urząd przyjazny dla każdego mieszkańca.
Jesteśmy silną grupą ludzi, która chce dobrych zmian. Każdy z kandydatów na radnych ma konkretny program swojego okręgu. Szanowni Państwo, szesnastego listopada to Wy zdecydujecie, kto przez kolejne cztery lata będzie kierował naszą gminą. Liczę na Wasz głos. Czas na dobrą zmianę. Gminę Małdyty stać na
sukces!